Legendarna plaża Mondello dla ludzi sukcesu. Tutaj już nie ma miękkiej gry ani rurek z kremem. Jedynie Sopot może się równać. Wchodzimy do potęgi południa, imperium, ciężkie marmury, inna prawda kultury oraz ciepłej elegancji, gdzie żar leje się z nieba, a ludzie sukcesu wolnym tempem przechadzają się po słonecznych ulicach gorącego Palermo. Pijemy.
Słonie. Mm.
Potęga dzikiego labiryntu, gdzie palmy pokazują prawdę.
Tu mieszkamy, ale...
Ah, ciao.
Il ghiaccio secco.
Ghiaccio rotto strano.
Maligna fui portata nel lazzaretto, avendo due enormi.
Palermo mówi do widzenia, bo na pewno jeszcze się tam zjawimy. Takich przeżyć dawno nie było, takich nocy, takiego żaru, takiego upojenia. Zapraszamy dzikich kotów Bombao, lwów Sycylii z powrotem do Palermo. Big time. Było fajnie.